Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Tak też jest z tym turniejem. Ale najpierw wielki finał. Kto dziś wygra? Dowiemy się niedługo. Witamy Państwa bardzo serdecznie w ten szczególny wieczór. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. A wieczór jest szczególny, bo nadszedł czas na wielki finał UEFA Europa Conference League. Co nam przyniesie? Kto go wygra? Chelsea zmierzy się z klubem FC Kopenhaga.
Na stadionie jest niezwykle gorąco. Wszyscy czekali na ten finał Ligi Konferencji. Obie ekipy wiedzą, o co toczy się gra. Oby presja i nerwy ich tylko nie sparaliżowały.
Co przygotował dla nas trener The Blues? Spójrzmy na skład. Nie trzeba być z Krakowa, Jacku, żeby grać krakowską piłkę. Ale tak właśnie w Polsce mówi się na takie granie krótkimi podaniami.
No tak, mówi się też, cytując nieodżałowanego Kazimierza Górskiego, o stylu ja do ciebie, ty do mnie. Takie podejście oczywiście wymaga techniki i zgrania, ale skoro stawiają na tę koncepcję, to chyba wiedzą, co robią.
I zaczęli. Zaczęli finał UEFA Europa Conference League. Teraz będzie niebezpiecznie. Jakim cudem ta akcja nie skończyła się golem? Sam na sam z bramkarzem. Tu łatwiej było strzelić niż nie strzelić. Noni Madueke. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Pedro Neto. Palmer. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną.
Palmer. Mamy uderzenie. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Palmer! Tak! Gol! Mamy otwarcie wyniku w tym finale!
No, teraz nam się tutaj dopiero zrobi mecz. Myślę, że możemy spodziewać się kolejnych bramek. No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż gol.
No to mamy 1-0. Teraz out dla Chelsea. Madueke wkracza do akcji i odbiera piłkę. Świetne teraz prostopadłe dogranie. I wypiąstkowane. Tyle dalej. I piłka poza boiskiem. Korner po tym wybiciu. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Wrzuca piłkę w pole karne. Dobra interwencja bramkarza. Z rożnego w okolice jedenastki. Ma rywala na karku. Strata piłki teraz. No, nie kwapią się teraz do ofensywnej gry. Wręcz zachęcają do pressingu. I wychodzi z bramki, zgarnia tę piłkę. Brawo! Piłkarze Chelsea skrzydłem szukają wolnej przestrzeni. Chelsea traci posiadanie piłki. Zawodnicy Chelsea w ataku. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Tak, teraz zbyt łatwa utrata posiadania. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Już wiemy. Jeszcze tylko minuta gry przed nami. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Co teraz wymyśli Chelsea? Przechodzi do środka w kierunku bramki. Ale był czujny, brawo! Robert.
Tu mogło być po meczu, ale ta parada wprost niebywała. Ale mamy zagrożenie bramki.
Broni ten strzał, ale co dalej? Dalej jest groźnie. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Zdecydowanie, ale czysto. Świetne, prostopadłe podanie. Piłka za linię obrony, będzie gorąco. Gol! Mamy wyrównanie w tym meczu! Co tu się dzieje teraz na trybunach, proszę Państwa?
Tak, szał radości teraz, ale i wyraźna ulga. Mamy remis, nadal mogą tu sięgnąć po trofeum. Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie, podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Enzo Fernandez. Fernandez. Do bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. No i strata. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. To nie było trudne. Broni bramkarz. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Ależ teraz okazja bramkowa! Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Pedro Neto. Strata piłki teraz. Larsson. Piłka wybita. Będzie wznowienie z autu. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. W ataku pozycyjnym The Blues to wcale nie musi skończyć się remisem. Czy zdążą? Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Drużyny mają teraz problemy z uspokojeniem gry. Za szybko pozbywają się piłki. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Larsson. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Może im dać prowadzenie! Gwizdek i znowu gramy. Niektórzy spodziewali się może, że o tej porze będzie już po meczu, ale do rozstrzygnięcia losów spotkania potrzebna jest nam dogrywka. Palmer. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Enzo Fernandez. Niedokładne teraz podanie. Palmer. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. I to już wszystko w pierwszej połowie. Właśnie usłyszeliśmy ostatni gwizdek. Przed nami, proszę Państwa, druga połowa dogrywki. Fernandez nie patyczkuje się z tym wejściem.
Chelsea w natarciu. Czy uda im się zdobyć prowadzenie? Czasu mają coraz mniej. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Rywale przejmują piłkę. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Uwaga, będą prowadzić! Dobrze wybija, już po zagrożeniu. I to tyle. Spotkanie dobiega końca. Sprawdzamy tętno. Zaczynamy. Pierwszy strzelec staje przed szansą. I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać,
Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
podszedł do piłki, jakby to była formalność.
I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem.
Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
Ależ pudło!
No, podstawowa zasada z karnego. Musisz trafić w bramkę.
Tak jest! Mamy rozstrzygnięcie, proszę Państwa! To trafienie rozstrzyga nam mecz.
Ten ostatni karny, opanowanie i spokój, mimo presji, mimo odpowiedzialności. Klasa! Co tu się wydarzyło? Całkowicie wbrew temu, co dzieje się na boisku, drużyna, która nie miała za wiele z gry, strzeliła gola. Futbol jest okrutny, można by zacytować klasyka.